6:01, 2 <clears throat> listopada 23. 6, 1 to jak 7, nie? Odwrotność szesnastki. Albo 61 lat mojej starej. <laughs> 11 września 82 poślubionej, a więc 41 lat minęło i teraz mamy 42 rok. No ta słynna liczba Elona Muska, wiem, o co chodzi, nie? No czas, żeby maska opadła, nie? No właśnie. Z miłośnika sadła. O, to tak do rymu, nie? Już wiemy, czujemy tego bluesa, o kogo chodzi? Tego sadła miłośnika? Widzimy to bycze spojrzenie i ten ryk. Wygrałem, walcząc, czarny z czerwonym i goniąc, nie w tą stronę, i goniąc czarnego, nie? Znaczy czarny goniąc czerwonego. No, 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 no. Widzicie, jaka to symbolika piękna się nam wyłoniła, na łące wyłoniła. Laocze, hydro, piekło, wstąpienie. Mówi wam to coś? Hydro, piekło, wstąpienie. Czyli jakby z piekła woda, hydro, no. No, no. No, no, no właśnie. Co tu jest na dole? No. Piekło, ziemia w trumnie, czyli umierająca ziemia, gdzie grasują diabły. No, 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 tu widzimy różki, nie? Diabeł z rogami zawsze przedstawiany, czyli piekło i hydrowstąpienie. No, rak tu, to serce, serce raka, nie? I tu fontanna, czyli hydro, piekło, wstąpienie. Jak w niebo z piekła. Co ja gadam? No przecież pamiętamy, nie? Że Jezus najpierw wstąpił do piekieł. Haha, no właśnie. Prawdę mówiąc, <clears throat> tak powinno odbywać się wasze życie, wasze nauczanie. Najpierw wszyscy powinniście trafić do piekła. Dlaczego? No, żeby poznać ból, cierpienie, harce diabłów, no, zobaczyć, czym jest piekło. No tak, żeby do tych, za przeproszeniem, pustych łbów dotarło, co to znaczy żyć w piekle, nie? No i potem ten otworek, tu widzimy takie światełko w tunelu, no i wchodzimy do raju. Jak umieramy, czyli można powiedzieć śmiało, że z tego życia, które jest, no wszyscy wiemy, że to jest piekło, Umieramy i wchodzimy do raju, nie? Tam czeka na nas taki osobnik, no niby Jezus, wszyscy tam widzą w nim Jezusa. No niech im tak będzie. Kto chce, to widzi, co chce. I zaprasza, chodź do raju, nie? Tam będziesz miał dobrze, nie? Czyli jak widzimy, taki schemat jest ogólny, nie? No, podobno najlepsze żony to są byłe dziwki. Dlaczego? No bo one <clears throat> były w piekle, no wiadomo, no <laughs> uprawianie nierządu, no rząd, nierząd. To nic przyjemnego, nie? Ani dla tych kobiet, ani dla tych facetów. No, jak dla mnie na przykład, za przeproszeniem, dymanie dziwki, którą tam mam świadomość, że przede mną dziesiątki, setki czy tysiące przeleciały, no to sorry mała, ale nie stanąłby mi mój mały. <laughs> No bo seks, no co tu dużo ukrywać, to jest umysł, nie? <clears throat> Dlaczego faceci lecą na takie młódki, nie? No bo umysł im, Boże, taka młoda, niewinna na pierwszy raz, no i ten, nie? A przecież to już wam mówiłem, jakiś prezydent Stanów Zjednoczonych, no jeden z tych pierwszych, powiedział, nie, że każda kobieta poniżej pasa jest taka sama. No, czyli, że nie ma znaczenia, w co walisz tą swoją fujarę, <clears throat> bo to jest dla ciebie, no dlatego faceci no ładują, że tak powiem, tę fujarę we wszystko, co się da. I kobiety, i zwierzęta, a nawet przedmioty martwe, no gdzieś <laughs> dymają samochód na przykład. <laughs> Nawet gdzieś było, że walił w rurę <laughs> wydechową, no. A gdzieś w filmie oglądałem, że dymał, normalnie zrobił szczelinę w ziemi jakiś rolnik, bo to kiedyś takie były wiara czy zabobony, nie wiem jak to nazwać, i normalnie dymał ziemię, nie, żeby zapłodnić matkę, no. <laughs> Nie wiem, jaki to był film polski jakiś, no ale tak gdzieś <laughs> widocznie. No czyli facetom, no chodzi o ten finał, nie, to szczytowanie, no prawdę mówiąc, a mi o co chodzi? No tu widać, że hydro, piekło wstąpienie i to szczytowanie, no w sumie też o szczytowanie, nie? No mówiłem wam, że mam zamieszkać w wysokiej wieży, zgodnie z przepowiedniami, ze wszystkim. Przy czym, no nie dosłownie wysokiej wieży, no bo przecież co ja będę kurwa robił w jakiejś wieży na szczycie? <laughs> Wierzycie, <laughs> że ja bym tam się cieszył siedząc? No nie, no weźcie, przestańcie. Chodzi o coś zupełnie innego. Chodzi o wiarę.
Mi chodzi o takie zbudowanie wysokiej wieży, czyli wysokiej wiary we mnie, a raczej no we mnie, no w tym sensie w to, co mówię, no. A co ja mówię? No, że żyjecie w piekle, a ja mogę was zaprowadzić do raju, nie? Że mogę wam dać raj. No. I chodzi, jak wam tu pokazuję i za chwilę tu wam pokażę, no czarno na białym, że już kurwa jaśniej nie można, że siły najwyższe, no wy to mówicie Bóg, energię, ufole, Matrix, czy superinteligencja jakaś, już tam nauka zaczyna twierdzić, że istnienie to jest taki superkomputer, a my jesteśmy jakby no programami jego, czy programem. No linkami dosłownie. No tu akurat linką opleciony. No bo i taka ci to prawda, no bo inaczej być nie może, no już mówiłem, jak to istnienie działa. Ja tu puszczę kawałek tego utworu Lao Che, Hydro, Piekło, Wstąpienie. No tak zacząłem od 4:04. No do paręnaście, może się kurwa nie czepią. Zobacz, no posłuchajmy, bo to bardzo, bardzo wymowne.
O ja, chłopaku.
Płyń, płyń, Noe, płyń i żyj, a utop taki byłeś.
A tutaj.
Płyń, płyń, Noe, płyń i żyj, jak nawet nie śniłeś.
Wybrałem ciebie, bo...
No, wybrałem ciebie, bo... No, no i co? Wiecie, no i co? No to piosenka, no jakieś słowa głupie. No znowu zapomnieliście, przecież mówiłem wam, że On, Bóg, mistrz, który no stworzył ten świat, jest tym, co jest, bo to, co jest, to jest On. I On wszędzie, że tak powiem, macza palce. Wszystko jest Jego częścią, no Jego umysłem, Jego świadomością, Jego snem, no jak tam nazwać. Czyli to jest też Jego, to są Jego słowa, no. Który taki przekaz, no, dający do myślenia, no, podpowiedź, no. Albo inaczej fraktal, no, że tu, jak mówiłem wam, słowa, piosenki, filmu, jakieś sceny, a życie są jakby tym samym, są powtórzeniem takim, no, czyli fraktal, no wiemy, znaczy czym jest fraktal, nie? Hologram, fraktal. No właśnie, to przejdźmy do tej Biblii.
Bo tam on w tej piosence śpiewa, nie? Że Bóg postanowił, zsyłam na ziemię potop, wszystko utonie tam, no posłuchajcie sobie, co tam wszystko jest, nie? Ale tak posłuchajcie dobrze i się skupcie. No i mamy dzieje Noego, potop, Boże postanowienie zagłady. No i proszę. To jest Księga Wyjścia chyba, tak? No zobaczmy, żeby nie było. Księga Rodzaju, przepraszam. Zepsucie moralne ludzkości, 6. I tu mamy podpunkty, nie? 5, 6, 7, 8. No, wiecie już, o co chodzi? No właśnie. No Biblia to w ogóle Żydzi, hebrajskie i tak dalej, to wszystkie te cyrki, nie? Żydostwo. Rok 5678 to jest nasz 1917. O, o. No, kojarzy się Fatima, nie? Bo była w roku 1917. Tam przez no, 5 miesięcy, bo to od maja do października i to zawsze 13, zauważcie, czyli 6-7 suma daje, no bardzo, bardzo wymowne, nie? I zakończyło się to wielkim deszczem, gdzie tu błoto i tak dalej, już tam wszyscy zmokli jak świnie, że tak powiem, 70 tysięcy ludzi się tam zgromadziło 13 października i słońce zaczęło tańczyć, tam niby opadło i dosłownie w minuty, <laughs> czy tam sekundy, wszyscy wyschli, nie? No to były takie czary mary, nie? No Kościół se to przytulił, jako że tam Matka Boska, no takie przekazy jakieś, to. I teraz, no poczytajmy, piątka. Kiedy zaś Pan widział, że wielka jest niegodziwość ludzi na ziemi i że usposobienie ich jest wciąż złe, no czyli zauważcie, piątka, nie? Piątka, maj. Już tu tyle mówiłem o tym. Na dole widzicie to piekło, no podstawą tego piekła jest właśnie byk. Tu zaraz jeszcze coś zobaczycie, to już w ogóle takie na 300% potwierdzenie tego. Choć już wam dawałem wiele przykładów, jak osobniki spod byka się zachowują. Wszystkie ich domeną jest nieustanna walka. No tu wam pokazywałem. Czyli pranie się, jak za przeproszeniem, pojeby. Napierdalanie się. O, 4, nie? Symbol, że cały świat tylko walczy, walczy i walczy. A, to jest to, no dobrze.
Czyli niegodziwość, no, niegodziwość, piątki, złe usposobienie, czyli no negacja, negacja. Żałował, 6, że stworzył ludzi na ziemi i zasmucił się. No bo wiecie, no piekło, no to jest przykry widok, nie? Więc stwarzasz świat, a on się zamienia w piekło, no to z czego się tu kurwa cieszyć, nie? Dlatego Bóg się zasmucił. I siódemka. Wreszcie Pan rzekł, zgładzę ludzi, których stworzyłem z powierzchni ziemi. Ludzi, bydło, ludzi, bydło. No, bez przecinka to pasuje, nie? Zwierzęta pełzające, no to bo to takie przyziemne, no. No byki są strasznie takie materialistyczne, no. Tylko kasa, posiadanie, seks, żarcie, no to no byk jest taką, można powiedzieć, larwą, która tylko chce żreć i sra na wszystko. No i ptaki powietrzne, bo żal mi, że ich stworzyłem. No bo patrząc na takie ludzkie bydło, no siódemka, nie? No ja rach też siódemka. Bóg, widzicie, tu chce was zgładzić, bo źli jesteście i ja też patrzę i mówię, że to wszystko trzeba zniszczyć, bo to bez sensu. No i ósemka, najciekawsze. Tylko Noego Pan darzył życzliwością, nie? No, tam w tej piosence macie. Noe, Noe, wybrałem ciebie, chłopaku. I tam jeszcze takie słowa, nie? Chciałem, żebyście taką rezolutną rasą byli, a wyście to tak po ludzku spartolili. No bo taka prawda, no jak świat wygląda, nie? To jest, no piekło, piekło, jeszcze raz piekło. O, 14:06 było, jak to powiedziałem. Pamiętacie ten 14 czerwca 2009, gdzie mówiłem, że jak wyszedłem, trzy kobiety, no, gotowe były mi się oddać <laughs> w całości, żeby mój mały w ich cipajdach zagościł, no to był taki finał, nie? No każdy facet lubi i chce mieć harem, no co tu dużo ukrywać, nie? No przecież kurde mać, no. Widzimy, nie? Wygrywa i harem, nie? Samice pełno dookoła. <clears throat> Te łanie na posłanie, Anie, Anie, Ania z Zielonego Wzgórza. A nie mówiłem, a nie mówiłem. <laughs> No i teraz pomyślmy o Wylatowie, o którym tyle wam mówię, że niebo zeszło na ziemię, no. To pole Tadeusza Filipczaka, gdzie tam 4 razy, czyli 4 razy z 6, to mamy 46, nie?
To jest to pole właśnie, to jasne pole, gdzie ten siedzący wódz w 2004 roku. To był ostatni rok, kiedy na tym polu, bo oprócz trzeciego i piątego roku, czyli 2001, drugi i czwarty, to było właśnie to pole znakowane, nie? I to jest ostatni taki finałowy rysunek na tym polu, znaczy krąg, no kręgi, 30 kręgów zbożowych i tu fujara, no siedzący wódz. W ostatnim roku właśnie to też takie ciekawe, bo jak już mówiłem, odkryłem kod Wylatowa 67, czyli 13. No, kiedy go wyjawiłem w ostatnim roku, 9 lipca, potężny rozbłysk, no potwierdził, tak, dobrze trafiłeś, zgadłeś, jest ok, nie? It's ok. I no dowcip, takie potwierdzenie właśnie, nastąpiło właśnie w roku 2005 na drugim polu rodziny Zarywskich, rodziny Małysza, czyli Zarywskich, 24 lipca. No to takie aluzja 24,7, no to daje 31, no tu 31, widzimy. Powstał znak właśnie, ostatni taki. I on przedstawiał liczbę 67. Bo tam było duże koło, okrąg znaczy, a dookoła były 3 razy po 2 tak połączone. Czyli 6, nie? Czyli 6 i ten 3 razy po 2, no to jakby dwie trójki. 33, umarł Jezus, no takie czary mary, nie? Także wszystko, jak widzimy, co do milimetra zostało tam pokazane, czyli to pole wybrane, no już mówiłem wam, że jak tam jechałem, to mijałem miliony hektarów pól i tak się zastanawiałem, dlaczego to tam i na tym polu i w tym miejscu, w tej miejscowości, no tak wszystko, wszystko. Tym bardziej, że te znakowanie Wylatowa, tych pól wylatowskich to było od setek lat. Tam, dlatego nazwa Wylatowa powstała od tego, od wylatujących kul światła, nie? A mówiłem wam, że ta Laura Jaczyk otrzymała takie przekazy, że jest z szóstego poziomu i że najwyższy jest siódmy, że kiedy ci z szóstego, istoty ze światła, nie spotki, UFO, coś, tylko istoty ze światła, zbiorowo razem, jak się ten, przejdą na poziom siódmy, czyli już taka kwintesencja istnienia, nie? Czyli taka jakby niebiańska komuna, nie? Czyli mamy poziom szósty, siódmy, że tam w ogóle powiedzieli, że na szósty poziom to jest pierwszy, gdzie nie ma ludzi dbających o swoją, takich egoistów, nie? Dbających o swoją dupę, o siebie.
Kosztem innych, nie? Że oni siebie nazwali jako 100, to tam po angielsku jest, że służący innym, nie? Czyli tacy nauczyciele, dbający o innych. A ci STS to są ci, którzy wszystko co robią, to tylko pod kątem własnej dupy, własnej przyjemności, <clears throat> czyli no egoiści, egoiści. Czyli poziom szósty, siódmy to jest pozbawiony tego egoizmu, nie? Czyli 6, 7. No widzicie, kod wylatowa 67. I teraz, to jak mówiłem, nie? 5, 6, 7, 8 to rok 17. 1919, o, akurat teraz, jak powiedziałem, to była 19 minuta. To jest Polska, no bo południk tnie ją na pół, nie? Czyli 19. No a 17, no ostatni król Polski, no. I tu wam mówiłem, ta gra bogów z ludzkością w 52, tam w grobie faraona znaleziony opis. W 52 ja jestem poczęty, nie? I mamy położenie wylatowa. 52, no to ta gra, 48 i 17, 48. No to ostatni król Polski, no, który mówi, ta nazwa jego określenie, upadek królestw. O, 19:44. Czyli, że wszystkie królestwa muszą upaść. No kiedy? No kiedy będzie komuna, no, czyli takie zjednoczenie. Wszyscy będziemy równi. Nie będzie wtedy królów, władców, rządzących, egoistów.